About ninety-five or a hundred A D, a change was made in the synagogue service.
Około dziewięćdziesiątego piątego lub setnego roku naszej ery dokonano zmiany.
The middle part of the service is known as the standing prayer, the Amidah, or the eighteen benedictions, consisting of eighteen short prayers or blessings of God, thanksgiving blessings.
Środkowa część nabożeństwa jest znana jako Amida lub osiemnaście Bożych Błogosławieństw. Wszystkie z nich recytowano w powszednie dni tygodnia, a w szabat jedynie siedem.
All eighteen are recited on weekdays, on Sabbaths only seven.
Ale w tym czasie dodano jeszcze jedno.
But at this time, an additional one was added.
W języku hebrajskim znane jest jako Birkat Ha-Minim, błogosławieństwo heretyków.
It's known in Hebrew as the Birkat Haminim, the blessing concerning the heretics, but it's not really a blessing.
Nie jest ono wcale błogosławieństwem.
May the apostates have no hope.
Dla odstępców niech nie będzie nadziei, a zuchwałą władzę niezwłocznie wyrwij z korzeniami za naszych dni.
May the dominion of wickedness be speedily uprooted in our day. May the Nazarenes and the heretics quickly perish and not be inscribed together with the righteous.
A Nazarejczycy i heretycy niech zaraz wyginą i ze sprawiedliwymi niech nie będą zapisani.
Blessed art thou, the eternal our God, who crushes the wicked.
Błogosławiony bądź Ty, odwieczny nasz Boże, który zuchwalców uniżasz.
It smoked out the Christians because anyone could be asked to lead out in the recitation of this.
To odstraszało wielu chrześcijan, ponieważ każdy mógł zostać poproszony, by je zarecytować. Każdy miał powiedzieć amen na koniec każdego błogosławieństwa.
Anybody or everybody was supposed to say amen at the end of each one. And, and this made it very uncomfortable, in fact, impossible for Christians to participate in the, uh, the, the Pharisee-led synagogue service from that time onward.
Od tamtego czasu było to bardzo niezręczne, a wręcz niemożliwe dla chrześcijan, by uczęszczali do synagogi na nabożeństwa.
The evidence of this synagogue prayer helped sharpen our picture of first century Christians.
Dowód w postaci tej modlitwy z synagogi pomaga nam bardziej uchwycić obraz pierwszych chrześcijan. Jest oczywistym to, że oni zachowywali szabat wraz ze swoimi żydowskimi braćmi.
It's clear that they were keeping the Sabbath right along with their Jewish brothers. So now the Jews were becoming less tolerant of Christians.
Żydzi stawali się coraz mniej tolerancyjni wobec chrześcijan, a chrześcijanie zaczęli kwestionować wartość ich powiązania z judaizmem.
But Christians themselves were beginning to question the value of their connection to Judaism.
In the early church literature, Christians are really desperate to separate from Judaism and to distinguish themselves.
W literaturze wczesnego Kościoła widzimy, że chrześcijanie rozpaczliwie pragną odłączyć się od judaizmu.
As a result, there is the appearance of a great deal of anti-Judaism or anti-Semitism.
W rezultacie pojawia się bardzo duży antyjudaizm czy antysemityzm.
Some of it is invective, nasty comments about Jews.
Część z tego to niemiłe komentarze na temat Żydów, a część to odejście od religii Starego Testamentu.
Some of it is pushing away from what they saw as Old Testament religion. There were practical reasons for the Christians to distance themselves from the Jews.
Istniały praktyczne powody dla chrześcijan, by dystansować się od Żydów.
No doubt they were swept up in the current of anti-Jewish sentiment.
Bez wątpienia byli ogarnięci nurtem antyżydowskich nastrojów. Nic dziwnego, biorąc pod uwagę poziom konfliktu między Żydami a Imperium Rzymskim w tamtym czasie.
Not surprising given the level of conflict between Jews and the Roman Empire at the time.
Although the Jews were scattered throughout the Mediterranean region and beyond, many of them still dreamed of a great Jewish nation and ultimate victory over their enemies.
Pomimo że Żydzi byli rozproszeni po całym śródziemnomorskim regionie i poza nim, wielu ciągle marzyło o wielkim narodzie żydowskim i o ostatecznym zwycięstwie nad swoimi wrogami. W Afryce Północnej około roku sto pięćdziesiątego piątego naszej ery te marzenia przerodziły się w akty przemocy.
And in North Africa, around one fifteen A D, these dreams flared into violence.
The Jews in the region of Cyrene had put a certain Andreas at their head, and were destroying both the Romans and the Greeks.
Żydzi w rejonie Cyreny ustanowili niejakiego Andrzeja swoim przywódcą i uśmiercili zarówno Rzymian, jak i Greków. Wielu przepiłowali na dwie części od głowy w dół.
Many they sawed in two from the head downwards.
Innych dali dzikim bestiom na pożarcie.
Others they gave to the wild beasts, and still others they forced to fight as gladiators.
Jeszcze innych zmusili, by walczyli jako gladiatorzy. W sumie zginęło dwieście dwadzieścia tysięcy osób.
In all, two hundred and twenty thousand persons perished.
W Egipcie również popełniali podobne okropności, a także na Cyprze, niejaki Diokasjusz. Następnie w sto trzydziestym drugim roku naszej ery żydowski sprzeciw wobec zaborczej władzy przerodził się w kolejny okrutny bunt. Tym razem miało to miejsce w Jerozolimie.
Przywódcą Żydów w tym czasie był człowiek o imieniu Bar Kochba, co oznacza syn gwiazdy. Powoływał się na swoje wzniosłe imię, choć miał charakter rabusia i mordercy. Zwracał się do innych tak wyniośle, jakby byli niewolnikami. Twierdził, że posiada cudowne moce. Udawał, że jest gwiazdą, która zstąpiła do nich z nieba, aby przynieść im światło pośród ich nieszczęść.
Nasze starożytne źródła podają dwie przyczyny, dla których wybuchło powstanie Bar Kochby. Pierwsza, zakaz wydany przez cesarza Hadriana przeciwko praktykowaniu obrzezania. Druga, postanowienie cesarza Hadriana o odbudowie Jeruzalem jako pogańskiego miasta. Oddziały cesarstwa rozbiły rebelię w sto trzydziestym piątym roku. Hadrian wygnał Żydów z Jerozolimy oraz zakazał zachowywania szabatu i innych żydowskich praktyk religijnych. Zatem istniały mocne nastroje antyżydowskie w całym Imperium Rzymskim. Chrześcijanie nie chcieli być kojarzeni z Żydami i uznawani za wrogów, a łatwym sposobem na odłączenie się od nich było wyrzeczenie się szabatu. Tak więc gdzie i kiedy chrześcijanie po raz pierwszy zaczęli zachowywać alternatywny dzień ku czci Boga? Zaginione karty historii prowadzą nas w nieoczekiwanym kierunku. Aleksandria. Założona w trzysta trzydziestym drugim roku naszej ery przez Aleksandra Wielkiego, jest jednym z największych światowych ośrodków literatury, nauki i handlu. To tygiel religijnych myśli i filozofii. Istnieje mocny dowód na to, że chrześcijanie w Aleksandrii byli pierwszymi, którzy zamienili zachowywanie szabatu na świętowanie pierwszego dnia tygodnia, czyli niedzieli. To rozpoczęło się na krótko przed sto dwudziestym rokiem naszej ery. Jednym z pierwszych dokumentów, jakie znajdujemy i które wskazują na chrześcijan zachowujących niedzielę, jest list Barnaby. Nie jest to ten Barnaba, o którym czytamy w Dziejach Apostolskich. Barnaba to pseudonim. Jest to anonimowy list, fałszywie mu przypisywany. Najprawdopodobniej był spisany przez kogoś w Aleksandrii, gdzie istniała tendencja do uduchawiania wszystkiego. A to właśnie robi list Barnaby. Nie przyjmuje nic w sposób dosłowny.
Barnaba wierzy, że pisma hebrajskie są darem dla tych, którzy je prawdziwie pojmują. Uważa, że nie są one dosłowne i należy je pojmować w sposób metaforyczny i duchowy.
I odpoczął dnia siódmego, to znaczy, kiedy jego syn, przychodząc ponownie, zniszczy czas niegodziwca i osądzi bezbożnych, zmieni słońce, księżyc i gwiazdy, wtedy naprawdę odpocznie siódmego dnia.
Barnaba utrzymuje, że on i jego naśladowcy zachowują ósmy dzień tygodnia, dzień po szabacie, czyli niedzielę. Potępia on judaizm i wszystko, co jest z nim związane, wliczając w to zachowywanie szabatu. List Barnaby jest pierwszym dowodem na to, jak niedziela była promowana jako chrześcijański dzień święty. Chcąc jednak znaleźć źródło tego proniedzielnego ruchu, musimy przesunąć się na zachód od Aleksandrii do serca rzymskiego imperium. Znajdujemy tam pierwszy opis święcenia niedzieli przez chrześcijan. Pochodzi on od Justyna Męczennika, nawróconego na nową wiarę.
W dniu słońca zaś schodzimy się razem, ponieważ jest to pierwszy dzień, w którym Bóg stworzył świat, a także ponieważ Jezus Chrystus, nasz Zbawca, tego dnia wstał z martwych.
Pierwsi chrześcijanie zachowujący niedzielę potrzebowali teologicznego uzasadnienia dla zachowywania pierwszego dnia tygodnia i znaleźli je, wiążąc to z pierwszym dniem stworzenia. W ten sposób zaprzeczyli autorytetowi Chrystusa, który sam oświadczył, że jest Panem szabatu, siódmego dnia tygodnia.
Sześć dni bowiem uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich. Siódmego zaś dnia odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty.
W naszej historii doszliśmy do przełomowego momentu. Przez odizolowanie siódmego dnia od swoich biblijnych korzeni, przywódcy Kościoła odcięli szabat od jego źródła duchowego znaczenia. Stało się to czystą formalnością, czymś bez znaczenia, testem autorytetu oraz przedmiotu sporu w wielowiekowej walce o władzę. Niedziela była atrakcyjnym zastąpieniem szabatu, ponieważ rozpościerała przed sobą pewną aurę związaną z rozwojem nowej pogańskiej religii, która uczyniła niedzielę dniem oddawania czci słońcu.
The sun.
Zapewne było to nieuniknione, że część pogańskiego kultu przeniknęła do chrześcijaństwa. Chrześcijanie stanowili przecież mniejszość w świecie wyraźnie pogańskim. W świecie, który czcił mitycznych bogów, zmarłych cesarzy oraz niezwyciężone słońce. Historycy powszechnie datują początek Imperium Rzymskiego na rok trzydziesty pierwszy przed naszą erą.
Historians commonly date the beginning of the Roman Empire as thirty-one B C. That's when Octavian defeated the forces of Antony and Cleopatra and came back to Rome to rule as the first Caesar, Caesar Augustus.
Wtedy Oktawian pokonał Antoniusza oraz Kleopatrę i wrócił do Rzymu jako pierwszy cesarz.
And it was at that time that he shipped back to Rome two great obelisks.
I to właśnie wtedy przypłynął do Rzymu wraz z dwoma ogromnymi obeliskami.
One of those he set up in the Circus Maximus.
Jeden z nich postawił w Circus Maximus.
You know, it was not only that it was dedicated to the sun god, but it was also a very visible sign that Rome had conquered Egypt, that the dedication on it said, Caesar Augustus dedicates this as a gift to the sun, but it also says, because Egypt has been conquered.
Nie był on jedynie przeznaczony dla Boga Słońca, ale było to również bardzo wyraźnym znakiem, że Rzym podbił Egipt. Znajdujący się na nim tekst dedykacji brzmiał następująco. Cesarz August dedykuje ten dar Słońcu. Czytając dalej, ponieważ Egipt został podbity.
And so the people who came to the Circus Maximus to watch the games could see not only this dedication to the sun, but also the realization that the Roman sun god had prevailed over the Egyptian sun god.
Zatem ludzie przychodzący do tego cyrku widzieli nie tylko dedykację dla Słońca, ale również uświadamiali sobie, że rzymski bóg Słońca przezwyciężył egipskiego boga Słońca. Informacje z połowy pierwszego wieku dostarczają więcej dowodów na popularność słonecznego kultu.
Reports from the mid-first century provide additional evidence of the popularity of sun worship. The notorious Emperor Nero commissioned a sculptor to create a statue nearly one hundred fifteen feet tall, topped with a likeness of his own head in the style of the sun god.
Znany cesarz Neron zlecił rzeźbiarzowi stworzenie posągu o wysokości prawie trzydziestu pięciu metrów, zakończonego podobizną jego głowy w stylu Boga Słońca.
When Vespasian built his great amphitheater, which we call today the Colosseum, he took that enormous colossus, colossus is the ancient word for statue, that enormous colossus of Nero, changed the features on the face, and dedicated it to the sun god.
Kiedy Wespazjan wybudował swój wielki amfiteatr, nazwany dzisiaj Koloseum, wziął tego ogromnego kolosa, co w języku starożytnym oznacza posąg, zmienił nieco jego oblicze i poświęcił Bogu Słońcu.
Emperor Elagabalus was so devoted to his Eastern sun god that he took the deity's name.
Cesarz Heliogabal był tak oddany swemu Bogu Słońcu, że przyjął jego imię.
He brought his god in the form of a black meteorite all the way from Syria to Rome and adopted an Eastern lifestyle.
Sprowadził swojego boga w kształcie czarnego meteorytu aż z dalekiej Syrii i umieścił go w Rzymie. Dodatkowo zaadoptował wschodni styl życia.
The sun was worshipped at Emesa under the name Elagabalus, and under the form of a black conical stone, which, as it was universally believed, had fallen from heaven on that sacred place.
Słońce było czczone w Emesie pod imieniem Elagabal i pod postacią czarnego stożkowatego kamienia, który, jak powszechnie wierzono, spadł z nieba na to święte miejsce.
In a solemn procession through the streets of Rome, the way was strewn with gold dust.
W uroczystej procesji rzymską drogę posypano złotym pyłem, a czarny kamień wysadzany drogocennymi klejnotami umieszczono na rydwanie zaprzężonym w sześć mleczno-białych koni.
The black stone, set in precious gems, was placed in a chariot drawn by six milk-white horses. The pious emperor held the reins.
Pobożny cesarz trzymał wodze. Heliogabal, zepsuty przez swoją młodość, swój kraj, swoją fortunę, z nieokiełznaną wściekłością oddał się najobrzydliwszym przyjemnościom.
Elagabalus, corrupted by his youth, his country, his fortune, abandoned himself to the grossest pleasures with ungoverned fury.
So his Eastern dress and his Eastern orgies and his Eastern behavior uh, brought Elagabalus to grief after four years.
Jego orientalne ubranie, orgie i wschodnie zachowanie po czterech latach źle się skończyło dla Heliogabala. I nawet mimo tego, że jego Bóg został odesłany z powrotem, ten czarny kamień odpłynął statkiem do Syrii,
And even though his god was sent back, the Black Stone was shipped back to Syria, that sun worship continued.
kult słońca nadal był praktykowany.
The ancient historian Plutarch reports how the Roman general Pompey went to the eastern Mediterranean to deal with a problem of pirates attacking commercial shipping.
Starożytny historyk Plutarch opisuje, w jaki sposób rzymski generał Pompejusz uporał się we wschodniej części Morza Śródziemnego z problemem piratów atakujących statki handlowe.
This is about fifty B C.
Było to około pięćdziesiątego roku przed naszą erą.
Well, he conquered the pirates, captured them, brought them back to Rome.
Schwytał ich i odesłał do Rzymu.
Turns out the pirates were worshipers of Mithras, the sun god.
Okazuje się, że piraci byli wyznawcami Mitry, boga słońca, i stali się bardzo popularni w Rzymie, zwłaszcza wśród żołnierzy.
And from those pirates, the worship of Mithras became very popular in Rome, especially among the military.
I think that Roman military men would find Mithras a particularly attractive divinity.
Żołnierze rzymscy mogli uważać Mitrę za wyjątkowego boga.
He was a warrior himself, fighting for the forces of good.
On sam był wojownikiem walczącym po stronie sił dobra.
It was a hierarchical religion, and one could progress from grade to grade.
Była to hierarchiczna religia i każdy mógł awansować, tak jak w wojsku, z jednego stopnia na kolejny.
There were seven grades of Mithraism, much like in an army. And thirdly, it was a religion of brotherhood and fellowship.
Była to religia braterska o charakterze wspólnoty. Spotykali się razem nie tylko, by oddawać cześć swojemu Bogu, ale także by wspólnie spożyć posiłek.
They would meet together not only to worship their god, but to eat a meal in common. We hear about Roman soldiers having come back from the east who pray at dawn, facing the east, facing the sun.
Czytamy o żołnierzach, którzy powróciwszy ze wschodu, modlili się o świcie zwróceni na wschód w kierunku słońca.
And this is when we begin to get in Rome mention of Deus Sol Invictus.
Odtąd zaczyna się wzmianka o rzymskim Deus Sol Invictus, co oznacza niezwyciężony Bóg Słońce.
That is to say, the unconquerable sun god. Unconquerable because the night tries to conquer the sun in each twenty-four hour period.
Niezwyciężony, ponieważ noc próbuje zwyciężyć słońce każdej doby, jednakże o świcie słońce unika zniszczenia.
But at dawn, the sun has survived. The sun has vanquished the night.
Słońce pokonało noc.
The importance of sun-worshipping cults in the Roman Empire is shown during the reign of Aurelian, who was emperor from two seventy to two seventy-five A D.
Doniosłość kultu słonecznego w Imperium Rzymskim ukazana jest za czasów Aureliana, który był cesarzem od dwieście siedemdziesiątego do dwieście siedemdziesiątego piątego roku naszej ery.
He established a state religion that included the worship of both the emperor and Sol Invictus, the invincible sun.
Ustanowił on państwową religię, która zawierała kult zarówno cesarza, jak i Sol Invictus, niezwyciężonego słońca.
He tried to unify all religions under the sun god.
Próbował on zjednoczyć wszystkie religie pod sztandarem Boga Słońca. Dioklecjan, który doszedł do władzy w roku dwieście osiemdziesiątym czwartym, również był oddany Bogu Słońcu.
Diocletian, who came to power in two eighty-four, was also devoted to the sun god. He maintained Aurelian's principle of a state religion and even declared himself to be a god.
Podtrzymywał zasadę Aureliana na temat religii państwowej, a nawet sam ogłosił się Bogiem. Ostatecznie rozkazał prześladować chrześcijan.
Eventually, he ordered the persecution of Christians.
Dla niektórych przywódców chrześcijańskich miało to sens, by wykorzystać popularność niedzieli.
To some Christian leaders, it made sense to take advantage of the popularity of Sunday, especially since Sunday observance would make Christianity more attractive to the pagans who already worshiped the sun on that day.
Zwłaszcza odkąd święcenie tego dnia sprawiło, że chrześcijaństwo stało się bardziej atrakcyjne dla pogan, którzy już oddawali cześć słońcu w ten dzień.
For example, the Roman Emperor Constantine was, like Aurelian and Diocletian before him, a worshiper of the sun.
Rzymski cesarz Konstantyn był, jak Aurelian i Dioklecjan przed nim, wyznawcą słońca.
He was the first emperor to profess belief in Christianity.
Był on pierwszym cesarzem wyznającym wiarę chrześcijańską.
Podczas wyprawy przeciwko jego wrogom rzekomo nawrócił się na chrześcijaństwo.
It was during a crusade against his rivals that he was supposedly converted to Christianity.
Życzliwi mu biografowie twierdzą, że przed zbliżającą się bitwą kulminacyjną Konstantyn miał wizję ognistego krzyża na niebie.
Sympathetic biographers claim that before a climactic battle near Rome, Constantine saw a vision of a flaming cross in the sky. He credited this vision with his subsequent victory and declared himself to be a Christian.
Wizji tej przypisał swoje późniejsze zwycięstwo i uznał siebie za chrześcijanina. Historycy debatują nad tym, czy nawrócenie Konstantyna było prawdziwe, ponieważ podtrzymywał pogańskie przesądy przez większość swoich rządów.
Historians debate whether or not Constantine's conversion was genuine, since he maintained his pagan superstitions throughout much of his reign. He consented to baptism only as he lay on his deathbed.
Zgodził się na chrzest dopiero gdy leżał na łożu śmierci.
Still, his reign did mark a dramatic turning point in the history of Christianity.
Mimo to jego rządy ustanowiły dramatyczny punkt zwrotny w historii chrześcijaństwa. W trzysta trzynastym roku w porozumieniu z Licyniuszem, również cesarzem, skutecznie zalegalizował religię chrześcijańską.
In three thirteen, with the agreement of his co-emperor Licinius, he effectively legalized the Christian religion.
The reign of Constantine the Great forms one of the epochs in the history of the world.
Panowanie Konstantyna Wielkiego rozpoczyna jedną z epok historii tego świata.
It is the era of the dissolution of the Roman Empire, the commencement, or rather consolidation, of a kind of Eastern despotism, with a new capital, a new constitution, and finally, a new religion.
Jest to okres rozpadu Cesarstwa Rzymskiego. Początek lub raczej wzmocnienie wschodniego despotyzmu z nową stolicą, nową konstytucją i nową religią.
Was Constantine converted to Christianity, or was it the other way around?
Nie wiemy, czy Konstantyn przeszedł na chrześcijaństwo, jednak ważniejsze jest dla nas, że to, co powstało, było innym rodzajem kościoła i innym rodzajem państwa.
Who knows? But what's important to us today is that what emerged was a different kind of church, a different kind of state.
W rzeczywistości te dwie rzeczy zostały połączone ze sobą tak, że trudno jest dostrzec, gdzie jedno się kończy, a drugie zaczyna.
In fact, the two were so blended together, it was hard to see where one ended and the other began.
It seems that Constantine's personal religion was a mixture of Mithraic sun worship and Christianity.
Wydaje się, że osobista religia Konstantyna była mieszaniną kultu słońca i chrześcijaństwa.
According to his Christian biographer Eusebius, he taught all his armies to zealously honor the Lord's Day, Sunday, referring to it as the day of light and of the sun.
Według jego chrześcijańskiego biografa Euzebiusza nauczał on wszystkie swoje armie, by gorliwie przestrzegać Dnia Pańskiego, niedzieli, odnosząc to do Dnia Światła i Słońca.
Distinctly pagan terminology.
Spójrzmy na fragment ze słynnego prawa niedzielnego z roku trzysta dwudziestego pierwszego naszej ery.
Take a look at this passage from his famous Sunday Law of A D three twenty-one.
On the venerable day of the sun, let the magistrates and people residing in cities rest, and let all workshops be closed.
W czcigodny dzień słońca niech urzędnicy i mieszkańcy miast odpoczną, a wszystkie warsztaty niech zostaną zamknięte.
In the country, however, persons engaged in agriculture may freely and lawfully continue their pursuits.
Natomiast mieszkańcy wsi mogą swobodnie i zgodnie z prawem kontynuować swoją działalność.
The first law requiring people to celebrate on Sunday and rest on Sunday was uh, a law promulgated by the Emperor Constantine in the year three hundred twenty-one.
To pierwsze prawo nakazujące ludziom świętować niedzielę i odpoczywać w ten dzień było prawem ogłoszonym przez cesarza Konstantyna w roku trzysta dwudziestym pierwszym naszej ery.
And he does it without any reference to Christian theology or Christian ideas.
Uczynił to bez żadnego odniesienia się do chrześcijańskiej teologii.
He's, he says to abstain from uh, labor on the venerable day of the sun, which is an allusion to the fact that uh, sun was becoming more and more the object of worship.
Odniósł to do czcigodnego Dnia Słońca, co jest aluzją do faktu, że słońce stawało się coraz bardziej przedmiotem kultu. Zatem pierwsze prawo niedzielne nakazujące ludziom zachowywać ten dzień nie posiada żadnego zabarwienia chrześcijańskiego.
So the first Sunday law requiring people to keep Sunday had no Christian flavor at all.
Although Constantine promoted Christianity and built many, many Christian churches, he closed very few pagan temples.
Pomimo że Konstantyn promował chrześcijaństwo i wybudował wiele chrześcijańskich kościołów, to pozamykał bardzo mało pogańskich świątyń.
And we have a Roman calendar from the year three fifty-four, that's about seventeen years after the death of Constantine, which has four separate festivals each year to the sun god.
Mamy kalendarz rzymski z roku trzysta pięćdziesiątego czwartego, to jest około siedemnaście lat po śmierci Konstantyna, który posiada cztery odrębne święta ku czci Boga Słońca.
It shows that the sun god survived
Pokazuje to, że Bóg Słońca przetrwał nie tylko do czasów Konstantyna, ale był również w umysłach jego następców.
not only Constantine, but into the reigns of his immediate successors.
Did Constantine's Sunday law settle the Saturday-Sunday issue?
Czy prawo niedzielne Konstantyna rozstrzygnęło kwestię soboty i niedzieli? Nie potwierdzają tego informacje zgromadzone z miejscowości Laodycea, gdzie przywódcy kościoła spotkali się w połowie czwartego wieku.
Not according to the records from the ancient city of Laodicea, where church leaders met near the middle of the fourth century.
The Church Council at Laodicea dealt specifically with the issue of what scriptures, if, if any, should be read at Sabbath services.
Synod w Laodycei zajmował się w szczególności kwestią tego, jakie pisma, jeśli w ogóle, miałyby być czytane w szabat podczas nabożeństwa.
The Gospels are to be read on the Sabbath, that is, Saturday, with the other scriptures.
Ewangelie mają być czytane w dniu szabatu, to znaczy w sobotę, wraz z innymi pismami.
The fact that the council addressed this issue is irrefutable proof that Christian church members were still attending worship services on the seventh day Sabbath.
Fakt, że synod zajął się tą kwestią, jest niezbitym dowodem na to, że członkowie Kościoła chrześcijańskiego nadal brali udział w nabożeństwach w szabat.
Remember, this is more than three hundred years after Christ.
Pamiętajmy, że ma to miejsce trzysta lat po Chrystusie.
But there's more.
Ale to nie wszystko.
Christians must not Judaize by resting on the Sabbath, but must work on that day, rather honoring the Lord's day.
Chrześcijanie nie powinni judaizować i próżnować w sobotę, ale powinni pracować w tym dniu, powinni szczególnie uczcić Dzień Pański i będąc chrześcijanami, jeśli to możliwe, nie pracować w tym dniu.
And if they can, resting then as Christians. But if any shall be found to be Judaizers, let them be anathema from Christ.
Jeśli jednak będą judaizować w tym dniu, zostaną odłączeni od Chrystusa.
What did the council mean by Judaizers?
Co rozumiano przez określenie judaizujący?
Judaizers were those Christians who did not work on Sabbath, like the Jews.
Judaizującymi byli ci, którzy nie pracowali w szabat, tak samo jak Żydzi.
Church leaders wanted everyone to work on Sabbath and to refrain from work on the first day of the week, which they now called the Lord's Day.
Synod chciał, by każdy pracował tego dnia, a odpoczywał pierwszego dnia tygodnia, który nazywano Dniem Pańskim.
And this was consistent with the Sunday law enacted by the Emperor Constantine.
Było to zgodne z prawem niedzielnym uchwalonym przez cesarza Konstantyna. Pomimo popularności kultu słonecznego oraz praw niedzielnych ówczesnych cesarzy, wielu chrześcijan ciągle zachowywało siódmy dzień tygodnia, szabat.
In spite of the popularity of sun worship and the Sunday laws of emperors, many Christians continued to worship on the seventh-day Sabbath. In fact, Christian churches that abandoned the Sabbath were in the minority.
W rzeczywistości chrześcijańskie kościoły, które odrzuciły szabat, stanowiły mniejszość.
For although almost all churches throughout the world celebrate the sacred mysteries on the Sabbath of every week, yet the Christians of Alexandria and at Rome, on account of some ancient tradition, have ceased to do this.
Mimo że wszystkie kościoły na całym świecie mają nabożeństwo co tydzień w szabat, to chrześcijanie w Aleksandrii i Rzymie, na znak starożytnej tradycji, zaprzestali tego.
Without question, Christians were still observing the seventh-day Sabbath clear down in the second half of the fourth century.
Bez wątpienia chrześcijanie nadal zachowywali siódmy dzień tygodnia, sobotę. Widać to wyraźnie w drugiej połowie czwartego wieku.
In spite of theological arguments, anti-Jewish prejudice, and the decree of an emperor, the Sabbath of the Creator was not dead.
Pomimo teologicznych argumentów, nastrojów antyżydowskich oraz dekretu cesarza, szabat nadany przez Stworzyciela nie umarł.
The succeeding centuries saw the Sabbath at the heart of controversy between popes and patriarchs.
Nadchodzące stulecia ujrzą szabat jako źródło sporu pomiędzy papieżami a patriarchami.
The weekly day of rest and worship became a test of church authority and a sign of submission to the sovereignty of a new kind of religious government.
Cotygodniowy dzień odpoczynku oraz nabożeństwa stał się sprawdzianem autorytetu Kościoła oraz znakiem posłuszeństwa wobec suwerenności nowego rodzaju religijnego rządu.
It became a major cause of the Great Rift that divided the Christian church for nine hundred years.
Stało się to powodem wielkiego rozłamu, jaki podzielił Kościół chrześcijański na dziewięćset lat.
W następnym odcinku.
Next time on The Seventh Day.
I am Patrick, a sinner most unlearned, the least of all the faithful, and utterly despised by many.
Nazywam się Patryk. Jestem grzesznikiem, niewykształconym, najmniejszym z wierzących pogardzanych przez wielu.
And then I took to flight,
Potem uciekłem i opuściłem tego człowieka, u którego przebywałem przez sześć lat.
and I left the man with whom I had stayed for six years.
Kolumban i jego misjonarze na stałe założyli chrześcijaństwo w Szkocji.
Columba and his fellow missionaries firmly planted the Christian religion in Scotland. Their converts resisted the growing influence of Rome, which promoted Sunday as the day of worship.
Ich wyznawcy przeciwstawili się wzrastającemu wpływowi Rzymu, który promował niedzielę jako dzień święty.
When Margaret first came to Scotland, she was dissatisfied with Sunday observance as she found it.
Gdy Małgorzata przybyła do Szkocji, była niezadowolona z tego, w jaki sposób przestrzega się niedzielę.
She found that lay people tended to carry on their menial labours on Sunday.
Ludzie chodzili do kościoła, a potem kontynuowali swoją pracę i codzienne zajęcia.
The Sabbath to Sunday change became a mark of Roman Catholic or papal authority.
Zmiana soboty na niedzielę stała się znakiem religii katolickiej i władzy papieskiej. Marcjon pragnął zdyskredytować szabat, ponieważ był to symbol stworzenia, które według niego pochodziło od złego Boga, którego utożsamiał z Bogiem Starego Testamentu.
Marcion wanted to discredit the Sabbath because it was an image of creation. For him, creation was an evil deed of an evil god, the God of the Old Testament.
W sześćset drugim roku papież utożsamiał zachowujących szabat z Antychrystem.
In six oh two, Pope Gregory identified Sabbath keepers with the Antichrist. He called them Judaizers because of their determination to observe the seventh day as a day for rest and worship.
Określał ich mianem judaizujących ze względu na determinację w święceniu siódmego dnia, będącego dniem odpoczynku i oddawania chwały Bogu.
Sabbath was a day of feasting.
Szabat był dniem radości.
In fact, to fast on the Sabbath meant to break the Sabbath.
Poszczenie w ten dzień oznaczało łamanie szabatu.
And so this was another way of distancing Christianity from Judaism.
Tak więc był to kolejny sposób dystansowania się chrześcijaństwa od judaizmu. Opracowanie wersji polskiej Hope Media Polska. Tekst Rafał Ochocki. Dźwięk Arkadiusz Piętka i Mateusz Pawłowicz. Montaż Arkadiusz Piętka. Kierownik produkcji Marek Micyk. Czytali Anna Samusionek i Mirosław Harasim.